Your own kind of music, sing your own special song.
Cześć drogi przyjacielu i witaj. Miejscowi z wdziękiem zdają się szeptać, cicho służąc jako źródło inspiracji, popychają nas do podjęcia naszej unikalnej muzycznej podróży. Niemniej jednak, ukryta przed oczami publiczności, mama Cass Elliot znosiła wiele bolesnych trudności. Czy znasz powody, dla których szczerze nie lubiła swojego szeroko rozpoznawanego przydomka i zatuszowaną kontuzję, która ukrywała kąśliwe oceny, jakie znosiła od swojego własnego zespołu? Te rewelacje mogą wywołać głębokie emocje. A teraz, bez zbędnych wstępów, zanurzmy się w świat Cass Elliot. Jaki był wyjątkowy zasięg wokalny Cass? Cass Elliot, wirtuozka gatunku folk rock, pozostawiła niezatarte piętno na muzycznej scenie lat 60. Pomimo zaciętej konkurencji The Mamas and the Papas udało się wyrzeźbić wyjątkową niszę, głównie dzięki unikalnej sztuce wokalnej Cass Elliot. Przenikliwi miłośnicy muzyki mogą zaliczyć ją do kręgu mezzosopranów, z możliwością wznoszenia się do sopranowych wysokości. Ta niezwykła wokalna wszechstronność wyróżnia ją, co jest osiągnięciem, które niewielu może przypisać sobie. Popularna anegdota ludowa sugeruje, że Cass nabyła swój wokalny zakres po katastrofalnym wypadku. Według tej historii, będąc na budowie na Wyspach Dziewiczych, wąska metalowa rura spadła i uderzyła ją w czaszkę, co wymagało hospitalizacji z powodu wstrząsu mózgu.
Nothing in the world can drive me away. Every day you.
Jak twierdzi sama Cass, po tym incydencie jej zasięg wokalny znacznie się zwiększył. Potwierdziła autentyczność tej ludowej opowieści o urazie głowy. Prawda pozostaje niepodważalna, że Cass doznała urazu głowy przed przystąpieniem jako pełnoprawny członek The Mamas and the Papas. Michelle Phillips, jej koleżanka z zespołu, potwierdziła tę historię. Jednakże nagrania Cass sprzed kontuzji pokazują, że już wtedy posiadała imponujący zasięg wokalny, najwyraźniej zakres ten jedynie się rozszerzył.
Just saying this.
Russell Gilliam, siostra Michelle, sugeruje, że cała ta złożona narracja została wykorzystana, aby ukryć głębszą, bardziej bolesną prawdę. Podczas pobytu na Wyspach Dziewiczych Cass często występowała z Johnem Phillipsem, Michelle i Dennym. Jednak John wykazywał opór przed pełnym przyjęciem Cass do grupy.
Russell twierdzi, że zastrzeżenia Joanne wynikały z fizycznego wyglądu Cass. Aby uniknąć negatywnej reklamy, narracja została zmieniona, twierdząc, że Cass nie była w stanie osiągnąć właściwych nut, a później zmieniono historię, przypisując jej rozszerzony zakres do wypadku z rurą. Ostatecznie separacja Cass z perspektywy jej towarzyszy zespołu dobiegła końca, ale piętno związane z jej fizycznym wyglądem pozostało aż do końca jej życia. Dlaczego więc mama Cass nie znosiła, gdy zwracano się do niej jako mama? Przez całe swoje życie pełne paradoksów, Cass skrywała realia swojego przystąpienia do The Mamas and the Papas, aby bardziej skoncentrować się na teraźniejszości. Mimo że odgrywa niezastąpioną rolę w tworzeniu harmonii, które przyczyniły się do sukcesu The Mamas and the Papas, Cass przyznała, że prawdziwą satysfakcję czerpała jedynie z garstki kompozycji zespołu. Dodatkowo niechętnie pozostawała w zamknięciu w ludowej otoczce, mimo popularności tego gatunku. Nawet przed dołączeniem do słynnego kwartetu Cass miała do czynienia z przydomkiem mama, który mocno działał jej na nerwy. Wyraziła swoją irytację, mówiąc: walczyłam z tym przez całe swoje życie jako piosenkarka folkowa. Nawet zanim dołączyłam do The Mamas and the Papas, nie znosiłam, kiedy wszyscy zwracali się do mnie jako mama.
Deep inside, holding you at night.
Chociaż Cass miała swój wkład w wybór nazwy grupy, nadal czuła się przywiązana do tego przydomka. Wyjaśniła swoje uczucia, zauważając: nigdy nie stworzyłam wizerunku wielkiej mamy, to publiczność go mi przypisała, a ja zawsze byłam inna. Kultywowałam skłonność do samodzielności, która ostatecznie stała się moim sposobem na życie. Dlaczego Cass odeszła z The Mamas and the Papas? Pomimo sławy zespołu, relacje za kulisami nie zawsze były harmonijne. Cass znalazła się w skomplikowanym trójkącie miłosnym, żywiąc uczucia do Danny'ego Doherty'ego, który był związany romantycznie z Michelle Phillips, żoną Johna. Prawne i osobiste niezadowolenie ostatecznie doprowadziły do rozpadu grupy.
You ought to know by now. You ought to know, you ought to know by
Cass była gotowa na nowe wyzwania i jednoznacznie wyraziła swoje przekonanie. Rozpoczęła triumfalną karierę solową, a jej pierwszy solowy album nosił tytuł Proszę, nie nazywajcie mnie już mama. Czy Cass Elliot próbowała zrzucić nadwagę? Waga Cass odgrywała kluczową rolę w jej przyjęciu do The Mamas and the Papas, co skłoniło ją do uciekania się do skrajnych i niezdrowych metod. Zabezpieczyła lukratywny kontrakt w Caesars Palace, gdzie zarabiała znaczne sumy za swoje występy.
W tamtym czasie jej waga wynosiła około 300 funtów. Choć zdrowa waga może być subiektywna, metody odchudzania, które stosowała, uznano za szkodliwe. Podjęła się rygorystycznej diety, tracąc 100 funtów w ciągu pół roku poprzedzającego występ, co spowodowało komplikacje z gardłem i wrzód żołądka.
For you only. Different is heartache, different is pain, but I'd
Próbując odzyskać część utraconej wagi, spożywać duże ilości mleka i śmietany, co doprowadziło do przyrostu 50 funtów. Jej zdrowie pogorszyło się na tyle, że nie mogła występować przez prawie miesiąc, a jej struny głosowe uległy chwilowemu uszkodzeniu. Niestety, jej wielka okazja w Caesars Palace przyciągnęła jedynie oklaski trzech rozczarowanych widzów. Jak zmarła Cass Elliot? W kwietniu 1974 Cass miała wystąpić w programie The Tonight Show z Johnnym Carsonem. Jednak zasłabła tuż przed wejściem na scenę. Otrzymała pomoc medyczną i została wypisana ze szpitala. W tamtym czasie Cass przypisywała swoje wyczerpanie licznym wywiadom, które przeprowadziła. Mimo to była w dobrym nastroju, otrzymując owacje na stojąco podczas występów w Londynie. Niestety, zmarła 29 lipca 1974 roku, mając zaledwie 32 lata. Jej autopsja nie wykazała obecności narkotyków w jej organizmie, a przyczyną śmierci był atak serca, prawdopodobnie zaostrzony przez historię rygorystycznego odchudzania. Dziedzictwo Cass Elliot trwa, nie tylko ze względu na jej dar wokalny, ale także siłę i talent, które wniosła w świat, pomimo przeciwności i kontrowersji, które napotkała. Pozostaje wyjątkowym talentem zabranym od nas zbyt wcześnie. Czy masz ulubioną melodię śpiewaną przez wybitną Cass Elliot? Czy spotkałeś się z innymi na temat jej śmierci? Jeśli jesteś wielbicielem The Mamas and the Papas, podziel się swoją ulubioną kompozycją w sekcji komentarzy. Prosimy o subskrypcję naszego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Just saying this. Sweet.